Amen. Pan z wami. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Wszechmogący Boże, Stwórco nieba i ziemi, Ty w swojej niezmierzonej mądrości powierzasz człowiekowi do wykonywania piękne i wielkie dzieła. Spraw niech ci, którzy będą podróżować tą drogą, ostrożnie i bezpiecznie odbywają swoje podróże, roztropnie dbają o bezpieczeństwo innych. Gdy będą się udawać do pracy lub na odpoczynek, niech w drodze zawsze im towarzyszy Chrystus, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was i wszystkich, którzy będą podróżować tą drogą, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Druga część została tam trzecia, proszę.
Możemy nie uczestniczyć w tym.
A, dłuższe.
Ducha Świętego. Pan Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi. Chrystus przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują właśnie nowe drogi, by pokonać przestrzeń i zbliżyć się do siebie. Wzywajmy więc Pana Boga, aby pobłogosławił tym wszystkim, którzy wykonali tę drogę i tym, którzy będą z niej korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Moi drodzy, posłuchajcie najpierw słów z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem drogą i prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, a teraz już Go znacie i zobaczyliście. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Boże nieskończonego miłosierdzia i niezmierzonego majestatu. Żadna przestrzeń ani odstęp czasów nie oddala od Ciebie, nie oddala Ciebie od tych, którzy znajdują się w Twojej pieczy. Przybądź na pomoc swoim sługom Tobie ufającym, bądź im przewodnikiem i opiekunem, niechaj nie szkodzą im przeciwności, niech nie zrażają trudy, obdarz ich zdrowiem i pomyślnością, aby dzięki Twojej opiece i Twojej prawicy szczęśliwie osiągnęli cel swoich szlachetnych pragnień przez Chrystusa, Pana naszego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Uwaga, uwaga. Niechaj wszystkim będzie dobrze.
Nie ma?
Brawa, brawa.